Nazywam się Anna. Zawsze uważałam, że nasze rodzinne spotkania to czas śmiechu, ciepłych rozmów i wspomnień przy stole. Ale tego dnia poczułam dziwną ciszę, która spowiła cały salon, jakby powietrze samo wstrzymało oddech. Mój teść wszedł pewnym krokiem, z uśmiechem, który nie sięgał oczu, i stanął przy kominku, przyciągając uwagę wszystkich. Mam dla was niespodziankę, zaczął, a moje serce podskoczyło w piersi. Z każdą sekundą słowa, które wypowiadał, ważyły jak kamienie. Postanowiłam podarować nasz dom kuzynowi waszego męża. Cisza była niemal namacalna. Chłodne spojrzenia członków rodziny przenikały mnie na wskroś. Mój mąż zbladł, ale starał się zachować spokój. Kuzyn siedział spokojnie, jakby nic się nie wydarzyło, a ja czułam, jak krew uderza mi do głowy. Nagle wszystkie wspomnienia związane z tym domem, z naszym życiem, zaczęły wirować w mojej głowie. Każdy kąt, każdy mebel, każda ściana wydawały się nagle obce. Złość mieszała się z niedowierzaniem, a poczucie zdrady ugniatało serce. To, co miało być zwykłym, rodzinnym spotkaniem, zmieniło się w scenę pełną napięcia i niewypowiedzianych pretensji. Nie wiedziałam, jak zareagować, ale czułam, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Ten dom, nasze wspomnienia, nasza stabilność, wszystko zostało wystawione na próbę. Po słowach teścia w powietrzu zapanowała ciężka cisza. Każdy wydawał się zamarły, jakby słowa te były zaklęciem, którego nikt nie chciał złamać. Mój mąż wstał gwałtownie, zaciskając dłonie w pięści. Tato, jak mogłeś podjąć taką decyzję bez nas? Jego głos drżał, próbując powstrzymać gniew, który kipiał w jego wnętrzu. Kuzyn mojego męża uśmiechał się lekko, spokojnie, jakby już od dawna planował ten moment. Nie ma się czym martwić. Wszystko zostało ustalone zgodnie z wolą ojca, powiedział chłodno, jakby chciał dolać oliwy do ognia. Wtedy poczułam, że moja cierpliwość i spokój, które zwykle mnie definiowały, zaczynają się kruszyć. Serce waliło mi w piersi, a myśli biegły jak szalone. Ten dom, nasze wspólne życie, nasza prywatna oaza, wszystko teraz stało się polem bitwy. Rozglądałam się po rodzinie. Niektórzy patrzyli na teścia z niedowierzaniem, inni z cichym oburzeniem, a jeszcze inni wstrzymywali oddech, jakby czekali, która iskra rozpali atmosferę do czerwoności. W głowie pojawił mi się gniew, którego nigdy wcześniej nie znałam, gniew połączony z determinacją, żeby nie pozwolić, by nasz dom został zabrany bez walki. Zrozumiałam w tym momencie, że nie mogę siedzieć bezczynnie. Muszę działać, znaleźć sposób, by odzyskać to, co nasze, zanim będzie za późno.
Po tym, jak teść ogłosił swoją decyzję, a kuzyn zachował zimną twarz, w mojej głowie zaczęły rodzić się myśli, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Nie mogłam pozwolić, aby nasz dom, nasze życie, nasze wspomnienia zostały oddane bez walki. Wieczorem, gdy wszyscy opuścili salon, a cisza zapadła w domu, usiadłam z mężem przy kuchennym stole. Jego oczy były pełne wściekłości, ale też niepewności. Musimy znaleźć sposób, by odzyskać kontrolę. Ten dom to nasze życie, Anna. Nie możemy go po prostu oddać. Przez kilka godzin planowaliśmy każdy możliwy scenariusz. Szukaliśmy luk w dokumentach, analizowaliśmy każdy ruch teścia i kuzyna. Mój umysł był jak stal, chłodny, precyzyjny, gotowy do działania. Wiedziałam, że emocje muszą ustąpić miejsca strategii, jeśli chcemy wygrać tę walkę. W nocy, gdy światła w całym domu przygasły, czułam, że coś w mojej determinacji zmieniło się na zawsze. Nie chodziło już tylko o dom, chodziło o nasze poczucie sprawiedliwości, o rodzinę, o to, kim jesteśmy i co jesteśmy w stanie zrobić, by bronić tego, co nasze. Kiedy słońce zaczęło wschodzić, nasz plan był gotowy. Wiedzieliśmy, że konfrontacja jest nieunikniona i że tym razem to my będziemy kontrolować przebieg wydarzeń. Dzień konfrontacji nadszedł szybciej, niż się spodziewaliśmy. Rodzina zebrała się w salonie, a ja czułam, jak serce bije mi tak mocno, że niemal słychać je było w całym domu. Mój mąż stał obok mnie, trzymając moją dłoń, wspólny znak, że jesteśmy razem w tej walce. Teść siedział w fotelu, jego spojrzenie chłodne i pełne pewności siebie. Kuzyn, uśmiechając się lekko, rozluźniał atmosferę, próbując pokazać, że niczego się nie boi. Ale ja wiedziałam, że to tylko fasada. Kropka. Musimy porozmawiać o tym domu, powiedziałam zdecydowanym tonem, przerywając ciszę. To nasze miejsce, nasze życie. Nie możesz po prostu go oddać, jakby nic nie znaczył. Teść zmarszczył brwi, a w jego oczach pojawił się cień złości. Decyzja została podjęta. Dom należy teraz do niego, wskazał na kuzyna. Wtedy mąż wstał, jego głos był spokojny, ale przeszywający. Nie zgodzimy się na to. Sprawdzimy wszystkie dokumenty, wszystkie umowy. Nie pozwolimy, by to, co nasze, zostało zabrane bez walki. Kuzyn próbował odpowiedzieć czymś lekceważącym, ale widziałam, że poczuł, że tym razem nie będzie łatwo. Napięcie w pokoju rosło z każdą sekundą, a atmosfera stawała się niemal elektryczna. Wiedziałam jedno, walka dopiero się zaczęła i że w tym domu nic już nie będzie takie samo.
Po emocjonującej konfrontacji w salonie wiedzieliśmy, że sama rozmowa niczego nie zmieni. Mąż i ja zamknęliśmy się w gabinecie, przeszukując dokumenty, umowy i stare notatki dotyczące domu. Każda strona, każdy podpis, każda pieczęć mogły okazać się kluczowe. Czułam, jak adrenalina miesza się z determinacją. Nie chodziło już tylko o dom, chodziło o poczucie sprawiedliwości, o to, by nikt nie mógł nas tak po prostu oszukać. Mąż sprawdzał umowy, ja analizowałam dokumenty teścia, szukając choćby najmniejszego błędu, który moglibyśmy wykorzystać. W międzyczasie zauważyliśmy coś niepokojącego. Kilka kluczowych dokumentów zaginęło, jakby ktoś je celowo ukrył. To tylko wzmocniło naszą determinację. Wiedzieliśmy, że nie możemy ufać nikomu poza sobą. Wieczorem, po wielu godzinach przeszukiwania, natrafiliśmy na starą umowę, która mogła być naszym asem w rękawie. To był moment, w którym poczułam mieszankę ulgi i niecierpliwości. Teraz zaczynała się prawdziwa gra. Zrozumieliśmy jedno: jeśli chcemy odzyskać to, co nasze, musimy działać sprytnie i bez strachu. Każdy ruch musiał być przemyślany, każda decyzja miała znaczenie. A rodzinna batalia o dom dopiero się rozkręcała. Następnego dnia atmosfera w domu była niemal nie do zniesienia. Każdy krok, każdy szept zdawały się głośniejsze niż zwykle. Kuzyn mojego męża poruszał się pewnie, jakby wszystko było jego, ale ja czułam, że jego pewność siebie to tylko maska. Gdy spotkaliśmy się przy śniadaniu, teść uśmiechał się lekko, próbując zachować pozory spokoju. Nie rozumiem, dlaczego tak się denerwujecie, powiedział, jakby jego decyzja była niepodważalna. Nie mogłam już dłużej milczeć. Bo to nasze życie, nasze wspomnienia i nasz dom. Nie możesz po prostu oddać wszystkiego, jakbyśmy byli niewidoczni. Mój głos zabrzmiał mocno, przeszywając ciszę. Kuzyn uniósł brew i odpowiedział spokojnie. Macie czas, żeby się przyzwyczaić. Umowa jest jasna. Wtedy mój mąż zrobił krok do przodu, pokazując dokumenty, które znaleźliśmy. Nie wszystko jest takie jasne, jak myślisz. Sprawdź te dokumenty, są błędy, które można wykorzystać. Widząc nasze przygotowanie, w oczach kuzyna pojawiła się irytacja. To był pierwszy moment, kiedy poczułam, że mamy realną szansę odzyskać kontrolę. Teść próbował zachować twarz, ale napięcie w powietrzu było wyraźne. To starcie nie było jeszcze końcem. Wręcz przeciwnie, czułam, że wojna o nasz dom dopiero się zaczyna. Każda decyzja, każdy ruch, każde słowo miało teraz ogromne znaczenie.
Kilka dni po naszym pierwszym starciu napięcie w domu stało się niemal namacalne. Każdy patrzył na każdego z podejrzliwością, a uśmiechy były zimne jak lód. Czułam, że kuzyn mojego męża zaczyna szukać sojuszników wśród pozostałych członków rodziny, próbując osłabić naszą pozycję. Nie zdążyliśmy się obejrzeć, a kilka subtelnych komentarzy teścia i szeptów w korytarzu wskazywało, że niektórzy zaczynają przychylać się ku jego decyzji. Złość mieszała się z niedowierzaniem, jak można zdradzić rodzinę w tak krytycznym momencie. Mój mąż i ja postanowiliśmy działać strategicznie. Wiedzieliśmy, że musimy pokazać siłę i determinację, zanim zdrady urosną do punktu nieodwracalnego. Przygotowaliśmy dokumenty, spisaliśmy argumenty, a nasze działania były precyzyjne jak szachowa partia. Podczas kolejnego spotkania przy stole teść próbował zbagatelizować nasze wysiłki, a kuzyn starał się manipulować atmosferą, podsuwając fałszywe informacje. Ale tym razem byliśmy gotowi. Przedstawiłam każdy dowód, każdy zapis, a mąż podkreślał nasze prawa i przygotowanie. Zdrady i próby manipulacji odbiły się jak fala od murów naszej determinacji. Czułam, że przewaga zaczyna się przesuwać na naszą stronę, a to dopiero początek prawdziwej walki o to, co nasze. Dom był napięty jak struna, każdy krok, każdy szept zdawał się rezonować w powietrzu. Teść siedział w swoim fotelu, starając się zachować pozory spokoju, ale w jego oczach widziałam niepokój. Kuzyn mojego męża, który do tej pory emanował pewnością siebie, teraz unikał mojego spojrzenia. Kropka. To ostatnia rozmowa, zanim podejmiemy decyzje prawne, powiedziałam, czując, jak adrenalina miesza się ze złością. Mąż stał tuż obok, gotów wspierać każdy mój krok. Rozpoczęliśmy prezentację dowodów, każdy dokument, każda umowa, każdy zapis, który mogliśmy wykorzystać. Kuzyn próbował odpowiadać, podważając nasze argumenty, ale każdy jego ruch obnażał jego słabość. Nagle teść wstał, próbując przerwać demonstrację naszych dowodów. To i tak nie ma znaczenia. Krzyknął. Jednak w tej chwili zdałam sobie sprawę, że przewaga jest po naszej stronie. Pokazaliśmy nie tylko dowody, ale też naszą determinację, siłę, której nikt nie spodziewał się ujrzeć w spokojnej rodzinnej kobiecie. Kuzyn próbował jeszcze ostatniej manipulacji, ale w oczach teścia pojawił się cień wątpliwości. Moment, który wydawał się nie do zdobycia, nagle stał się dla nas punktem zwrotnym. Widziałam, że nasza walka zaczyna przynosić owoce, a dom, który miał być odebrany, wciąż jest w naszych rękach, przynajmniej na razie.
Po kulminacyjnej konfrontacji w domu atmosfera była napięta jak nigdy wcześniej. Każdy ruch, każde spojrzenie mogło zadecydować o tym, kto wygra tę rodzinną batalię. Teść wydawał się zmęczony, a jego pewność siebie zaczęła chwiać się pod naporem dowodów i naszej determinacji. Kuzyn, który dotąd emanował spokojem, teraz niepewnie przestępował z nogi na nogę, próbując znaleźć jakikolwiek argument, który mógłby nas jeszcze zatrzymać. Mąż i ja wiedzieliśmy, że to ostatnia szansa, by odzyskać kontrolę nad naszym domem. Przejrzeliśmy dokumenty jeszcze raz, upewniając się, że każdy dowód jest gotowy do pokazania. Każda strona, każdy podpis, każdy zapis, wszystko musiało być perfekcyjne. Kiedy ponownie usiedliśmy przy stole, poczułam, że adrenalina miesza się z determinacją. To już koniec manipulacji i zdrad, powiedziałam stanowczo. Dom należy do nas, a wasze próby go przejąć nie mają podstaw prawnych ani moralnych. Kuzyn próbował coś odpowiedzieć, ale jego słowa brzmiały pusto. Teść patrzył na nas z mieszanką zdziwienia i rosnącej świadomości, że nie ma już kontroli. W tym momencie wiedziałam, że ostatnia gra rozpoczęła się na dobre, a rezultat zależy już tylko od siły naszej determinacji i precyzji naszych działań. Dzień finałowej konfrontacji nadszedł wreszcie. Dom był wypełniony napięciem, które można było niemal dotknąć. Teść i kuzyn patrzyli na nas z mieszanką złości, niepewności i rosnącej świadomości, że tym razem nie mają kontroli. Rozpoczęliśmy prezentację wszystkich dowodów, każdy dokument, każda umowa, każdy zapis pokazany z precyzją i determinacją. Każde słowo było jak młot uderzający w mur ich pewności siebie. Kuzyn próbował jeszcze walczyć, próbując manipulować sytuacją, ale każdy jego ruch był przewidywalny i obnażony przez nasze przygotowanie. Teść, widząc determinację i siłę, którą wcześniej ignorował, w końcu spuścił wzrok. A może rzeczywiście przesadziłem, mruknął, jakby przyznając po raz pierwszy w życiu, że popełnił błąd. W tej chwili poczułam ogromną ulgę. Nasz dom, nasze życie, nasze wspomnienia, wszystko, co było dla nas najważniejsze, zostało ocalone. Mąż uśmiechnął się do mnie, a ja poczułam dumę i radość, że razem pokonaliśmy manipulacje, zdradę i próby odebrania nam tego, co nasze. Wreszcie cisza w domu stała się spokojem, a my mogliśmy odetchnąć pełną piersią. Wiedzieliśmy, że nie tylko wygraliśmy walkę o dom, pokazaliśmy, że determinacja, sprawiedliwość i jedność rodziny są potężniejsze niż każda próba manipulacji. To był koniec dramatycznej historii, w której każdy ruch miał znaczenie, a zwycięstwo smakowało słodko, bo było wynikiem odwagi, strategii i niezłomnej wiary w to, co nasze.